Cześć, witajcie. Już wyzdrowiałam i mogę dla Was nagrywać już częściej. Tutaj mam nożyczki i kupiłam tak dla mojego pieska taką karmę, próbka. I ją będę dawać jako smakołyki. Tutaj są różne rodzaje, ich są cztery rodzaje. I tak, mamy tak, warzywko. Mówię, mają takie imię. To takie warzywko, warzywo. Ziemniaczek. Ziemniaczek, ten taki ciemny. E, tutaj mamy e, ten deser. Deser. I kiełbaska. Kiełbaska. No i zaraz wracam, bo mam jeszcze drugą karmę. Drugą próbkę, ale też tak samo będę dawać na smakołyki. Tutaj jest tylko taki jeden rodzaj. Yy, jest on naprawdę, mamo. O, Jezus. Co ja powiedziałam? Jest on naprawdę mięciutki i mięsny. Jak widzicie, mogę go łamać. I nic z nim się nie dzieje. Ale oczywiście jak ścisnę go mocno, to oczywiście, że się połamie. Jest on taki. Zaraz tylko tutaj jest on taki. I będę mogła go używać jako smakołyki, bo naprawdę, o, widzicie, jest taki mięciutki, że już mi się rozłamał. Jest mięciutki i mięsny. No i... I no, tak szybko się łamią i naprawdę piesek zasmakuje, bo to jest sto procent complete. I to jest karma Frolic albo Frolic. Coś takiego. No i to tylko było na tyle. Tutaj mamy rożki z Purina Friskies i Frolic albo Frolik. No i tak. No to tylko było na tyle. To więc pa, do następnego odcinka. Dzisiaj znów będzie jakiś odcinek z podziękowaniami za dwadzieścia subskrypcji, ale to już w drugim odcinku. Pa! Dziękuję za oglądanie. A, i jeszcze wam chciałam powiedzieć, pozdrawiam High Love Show Dog, psim węchem, śladami psa i tak dalej, i tak dalej. Nie mogę już wszystkich wymienić, bo naprawdę kocham wasze odcinki i tak dalej. Dobra, to pa!